Hejka, cześć, witam z tej strony Nilashi, a w dzisiejszym odcinku postanowiłam nagrać dla Was aktualizację z odnowionymi, zaktualizowanymi kucami islandzkimi. Możecie je znaleźć w Nowej Grani w Eponie, przy stajni Nowej Grani, więc w sumie wydaje mi się, że moglibyśmy sobie już je zobaczyć. Jak wiecie, ja kilka dni temu, tydzień temu wstawiłam filmik, gdzie możecie zobaczyć ich wszystkie maści, chody i tak dalej, więc w sumie jesteśmy już, w sumie już widzieliśmy to, ale ci, którzy nie chcieli sobie spoilerować, no to dzisiejszy odcinek jest dla Was. I teraz tak, ja totalnie nie mam pomysłu, którego kupuję, chociaż wszystkie są prześliczne i cudowne. Jak miałabym porównać konia starszej generacji do tej nowej, wydaje mi się, że tutaj one są takie, wiecie, bardziej takie fluffy, ale zobaczymy jak z chodami, bo ja nie oglądałam takich odcinków, gdzie są porównania. Okej, wydaje mi się, że tutaj wszystkie są śliczne, Boże. Tutaj są takie i ja w sumie się zastanawiam, nie wiem, kupiłabym jakiegoś łaciatka, ale kurde, wszystkie... Tutaj mamy takiego łaciatego. Wydaje mi się, że chyba... W sumie łaciatego tu już mam, takiego konika. Ten jest ładny, ale on ma maść podobną do mojego Mustanga, chociaż kurde. <laughs> Ten do mnie przemawia, ten jest fajny, bo jest taki ciekawy, ale nie wiem, czy bym na nim jeździła, bo ja zdecydowanie preferuję jazdę na ciemniejszych koniach. I wiecie, do zdjęć są fajne w ogóle, więc ja chyba tego biorę, bo mi się tak podoba, po prostu ten ciemny z taką, chociaż nie wiem jak to się nazywa, w sensie, no nie wiem, no dobra, zobaczymy porównanie. Ja zdecydowałam, że chyba kupimy tego, ale jeszcze muszę kupić Starcoinsy, bo jednak bida na koncie jest. I słuchajcie, widzimy się za chwilę. Stwierdziłam, że jeszcze dzisiaj kupimy sobie ten pakiet, który jest dostępny teraz w grze, w sensie na stronie SSO. Więc wydaje mi się, że możemy zakupić ten pakiet i wydaje mi się, że zobaczymy, jakie to są ogłowia, bo wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajne ogłowia. Dobra, kupujemy. Okej, słuchajcie, ja już te Starcoinsy kupiłam, nie wiem, czy przyszły mi na konto, ale zaraz powinny się pojawić. Jest, są już, dobra, okej. To dobra, mamy te Starcoinsy i teraz tak, podjedziemy sobie do poczty i zobaczymy, jaką my tutaj dostaliśmy nagrodę. Okej, dobra, odbierzemy sobie te dwa gifty i teraz tak, mamy tutaj dwa ogłowia. I zauważyłam, że czekajcie, te ogłowia dwa to jest, jeden jest taki... Ła! Dobra. Jedno ogłowie, aha, <laughs> nie mogę wyposażyć, no to mogłam się spodziewać. Dobra, mamy tutaj te dwa ogłowia i teraz lecimy sobie kupić naszego konia, bo jesteśmy bogaci, to trzeba kupić. Dobra, kup konia. I teraz tak, nie wiem jak go nazwać, ale poprzedni nasz koń został nazwany Stary. I wydaje mi się, że dzisiaj naszego konia nazwiemy Onyx, oh my gosh.
Ja chcę, żeby on się nazywał Onyx. Nie wiem, co to znaczy, ale Onyx. Niech będzie Onyx. Rosyjskiej armii chyba go nie przygarniemy. Chociaż moglibyśmy, ale mi się nie chce zalogowywać teraz na <laughs> rosyjskie SSO, więc musicie wybaczyć. Dobra, lecimy z Onyxem do naszej stajni i zobaczymy sobie, jak on wygląda i jak się nim jeździ i podróżuje, więc zobaczymy sobie. Ogólnie to jeszcze została dodana jedna rzecz, dzięki której możecie kupować teraz na sklepie globalnym zwierzaki, więc macie tutaj szybszy dostęp do tych wszystkich zwierzaków, możecie je szybciej zakupić. Wydaje mi się, że to spoko, spoko opcja, chociaż ja osobiście za sklepem globalnym nie za bardzo przepadam, bo jakby kiedyś to jeżdżenie na przykład do JCP, żeby kupić sobie ubrania ze znajomymi czy coś, było zawsze takie fajne, a teraz stoicie, klikacie w sklep globalny i od razu się tepacie do sklepu i no nie wiem, no tak. Ja tam osobiście uważam, że tam to było fajniejsze, było takie urealistycznienie gry, tak samo jak z tym klikaniem w strzałkę, bo ja, słuchajcie, nie trzeba już klikać tak w strzałkę ciągle, a ja <laughs> nadal klikam i to jest takie przyzwyczajenie, co chyba mi nigdy nie minie, bo się zbytnio na tym nie skupiam. Dobra, lecimy po naszego Onyxa. Okej, wydaje mi się, że chyba w tym sprzęcie, albo nie, czerwony, słuchajcie, weźmiemy, bo wydaje mi się, że czerwony będzie wyglądał zaczepiście. Okej, wbijamy sobie na niego. Boże, nie skręcaj mi już tu, kurde. Patrzcie, jaki on jest. <laughs> Boże, one, no mówię, one są takie fluffy, takie są takie, no takie, wiecie, takie, no takie luźne są, no Boże, nawet nie wiem, jak to nazwać, chociaż są, no śmieszne są, no. Ja chcę sprawdzić jego wszystkie chody, więc zaraz sobie wyjdziemy z stajni i wszystko sprawdzimy. I teraz tak, mam tutaj te ogłowie jedno. Czarnogłowie z nachrapnikiem. Takie mamy ogłowie, bardzo, mi się wydaje, że bardzo fajne i jakby... Ale to jest ładniejsze, widzicie? Na nim takie cieplejsze kolory fajnie pasują. Zapomniałam, gdzie jest ten mój czaprak. Czekajcie, chyba ten. Dobra, słuchajcie, jednak serce mi mówi, że powinnam zostać przy tym czerwonym, więc zostajemy. I teraz sobie pojedziemy gdzieś w jakieś miejsce, gdzie będę mogła Wam spokojnie pokazać wszystkie jego chody i jak on wygląda. Boże, ten galop jest śliczny, w sensie słodki jest. Śmiesznie galopują, bo one są takie malutkie. <clears throat> Nie wiem, ale mi się ona akurat, bo tak. No taki mały jest. Dobra, chciałabym zobaczyć Tolta. Nie no, słodziak. Chociaż bardzo fajnie te nóżki wystawiają do przodu, takie fajne.
Dobra, wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajnie jedzie. <clears throat> I teraz tak, o kurczę. Piszcie, czy chcielibyście odcinek z takiego porównania tych koni. Wydaje mi się, że więcej tutaj nie muszę pokazywać. Pamiętajcie, że aktualizacje na moim kanale pojawiają się regularnie i zawsze. W sensie od dzisiaj. <laughs> Bo za tydzień na pewno nagram tę aktualizację, bo będą podobno jakieś zadania bardzo ciekawe. Chociaż ja osobiście teraz nie mam zbytnio czasu, bo wiecie, niedługo będą święta i trzeba będzie teraz wszystkie dezytki do zaliczenia pracy ponadrabiać. Więc ja nie będę miała tyle czasu, ale odcinki się dalej będą pojawiać, bo ja już was samych nie zostawię, więc bądźcie czujni. Ja odcinki wstawiam zazwyczaj o godzinie 17. Albo wiecie, 15, 17, 16 czy coś takiego, więc bądźcie czujni i pamiętajcie, żeby zostawić suba z dzwoneczkiem, bo dzięki temu nie ominie was żaden film. Możecie wbijać też na Instagrama <clears throat> oraz na Discorda. Macie wszystkie linki w opisie i dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Wydaje mi się, że te słodziaki są naprawdę piękne i superanckie. Więcej nie mogę kupić, ale wydaje mi się, że tutaj chyba nie o to chodzi. Ogólnie to jeszcze prawdopodobnie będę mogła dla was nagrać. Widzicie, tutaj mamy takie porównanie, że on tutaj jedzie. Ło, kusik. No, kurczę, dobra. Okej, no to widzimy się w następnym odcinku. Bądźcie czujni, wydaje mi się, że niedługo nagram do was jakiegoś buga, a zwłaszcza teraz do Epony może jakiegoś spróbuję wymyślić albo wyszukać, żebyście mogli kupić te konie, pomimo że nie macie do niej dostępu, bo wiem, że niektórzy bardzo marzą o tych koniach. A dzięki temu bugowi, który może jeszcze istnieje i może uda mi się go zrobić, dostaniecie się do Epony. Więc do zobaczenia, mam nadzieję, że odcinek się ze mną Wam się podobał i widzimy się w następnej aktualizacji, w następnym odcinku. Do zobaczenia!